Siad prosty, pod pośladkami kocyk złożony w kostkę lub duży ręcznik. Dłońmi wykręcamy tylne uda na zewnątrz, przednie do wewnątrz. Odciągamy pięty od kolan i podnosimy wysoko czubek głowy. Odsuwamy krzesełko na taką odległość, żeby można było położyć czoło na brzegu, zachowując przy tym jak najdłuższy tułów i jak najdłuższą szyję. Tyły nóg dociśnięte do ziemi, luźne biodra i barki jak najdalej od uszu. Kręgosłup zrelaksowany. Spokojny, miarowy oddech. Jeśli nie jest nam wygodnie, możemy spróbować drugą wersję, czyli dłonie pod czołem. Przy silnym napięciu pleców próbujemy sobie troszeczkę bliżej podsunąć krzesło. Staramy się cały czas utrzymać spokojny, głęboki oddech. Odsuwamy krzesełko, zginamy prawą nogę w kolanie, goleń na zewnątrz, prawa pięta jak najbliżej biodra, ale nie wkładamy pięty pod pośladek. Jeśli ciało przechyla się mocno na lewą stronę, wkładamy sobie poduszkę lub kocyk pod lewy pośladek. Tylko pod pośladek, pod udem nie ma kocyka. Przysuwamy krzesełko i powtarzamy skłon. Oba boki tułowia jak najdłuższe, luźne biodra, luźny brzuch i luźne plecy. Barki odsuwamy od uszu. Lewa noga jest aktywna. To samo ćwiczenie. Zmiana nóg. Lewa pięta skierowana do sufitu, jak najbliżej biodra. Łydka odkręcona na zewnątrz. Jeśli ciało mocno przechyla się na prawą stronę, wkładamy poduszeczkę pod prawy pośladek. Prawa noga aktywna, dociśnięta do ziemi. Plecy miękkie i z wydechem kładziemy czoło na brzegu krzesła. Jak najdłuższy przód tułowia. Barki jak najdalej od uszu.
I zwalniamy oddech. Wracamy do siadu prostego, wyjmujemy poduszkę. Jeszcze raz zginamy prawą nogę, z tym, że teraz goleń jest do wewnątrz, stopa przy wewnętrznym lewym udzie, kolana jak najdalej od siebie. Odpychamy się prawym ramieniem od kolana, nogi zgięte i wydłużamy kręgosłup. Skręcamy klatkę piersiową i twarz do lewej nogi. Jeszcze raz wchodzimy do skłonu. Długie boki tułowia, długa szyja, luźne barki. I powtarzamy to samo ćwiczenie na drugą nogę. Wkładamy poduszkę pod guzy kulszowe, krzyżujemy golenie na środku, stopy układamy przy kolanach. Odciągamy żebra od bioder. Krzesełko odsuwamy na taką odległość, żeby można było położyć czoło na brzegu siedzenia, nie zaokrąglając pleców. Chowamy z wydechem łopatki i przesuwamy mostek do brody. Jeszcze raz skłon do przodu ze zmianą zaplecenia nóg. Z wydechem rozluźniamy biodra, pośladki i nogi.
Osoby bardziej elastyczne układają czoło na złożonych piąstkach. Z każdym wydechem rozluźniamy plecy, biodra i nogi. Prostujemy nogi w kolanach powolutku. Kładziemy plecy na podłodze. Odsuwamy pośladki od pleców. Ramiona oddalamy od bioder około 40 cm. Odwracamy dłonie wnętrzem do sufitu. Stopy opadają na zewnątrz. Pięty jak najdalej od kolan. Barki z wydechem opadają na ziemię. Broda opada w dół.